Witaj z powrotem, już jestem. A więc tak, <clears throat> przypomnę, bo nie mówiłem tego na początku. Jest to samochód Opel Vectra B, rok 2000, silnik DTL, 101 koni. Jest to moje auto i tutaj na tym moim aucie Wam to wszystko pokażę, tak? A więc <clears throat> rozbieramy, odkręcamy tutaj, mamy parę śrubek, które trzymają tutaj całą tą, można powiedzieć, taką deskę rozdzielczą, tak to bym nazwał, <clears throat> bezpieczników. I tutaj mamy multimetr. O, to jest ten multimetr, tak? I tutaj się wszystko dzieje. On tutaj steruje wszystkimi światłami, <clears throat> właśnie kierunkowskazami tam i wycieraczkami i różnymi innymi rzeczami. A więc tutaj kabelki sobie już wyjąłem na wierzch. Chciałbym tutaj to pokazać tak, o właśnie, żeby to było w miarę widoczne. Nas interesują te dwa kabelki tutaj. To jest kabel czerwono-czarny, jeden i drugi. Nie wiem, czy je dobrze widać. O, te dwa czerwono-czarne. O, te. I my ucinamy nie ten, tylko ucinamy ten. O ten tutaj, ten pierwszy od nas, tak? Bo są dwa kabelki takiego samego koloru. Ten pierwszy od nas ucinamy, tamten tylni zostawiamy w spokoju, tak? Czyli to jest bardzo prosty zabieg. Nie wymaga jakiejś tam nie wiadomo jakiej tam wiedzy. Uwaga, cięcie. Przypominam, że robię to na swoim samochodzie. Pyk. Ok, sprawdzamy, czy się udało. Przekręcam stacyjkę. Proszę bardzo, pryskam. Stoi, stoi, stoi. Woda z spryskiwaczy zatrzymuje się na wycieraczkach. Pokażę Wam to z zewnątrz. Proszę bardzo. W tej chwili wycieraczki się odmrażają i ruszamy wycieraczkami. Bardzo proszę. Voila! Jeśli ktoś by miał Jakiś tam, nie wiem, problem z tym, że po prostu, no okej, to się przydaje tylko na zimę. Na lato byłoby fajniej, żeby te wycieraczki działały razem ze spryskiwaczami, tak? Bo na trasie czy cokolwiek dla naszej wygody. To oczywiście wszystko robimy dla naszej wygody, żeby te wycieraczki chodziły razem ze spryskiwaczami. Można założyć taki malutki przekaźniczek, tak, bądź przełącznik, który przełączamy jak chcemy, to żeby było przewodzenie, bądź odcinamy te przewodzenie. Jak chcemy, tak mamy, tak? Ale myślę, że to nie jest problem, bo ruszamy tutaj spryskiwacze i do góry praktycznie, o, praktycznie możemy to robić sobie błyskawicznie. Myślę, że pomogłem, zaoszczędziłem czasu i pieniędzy. Pozdrawiam. Nie zapomnijcie łapkę w górę. Hej!